Dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o włosach. Dosyć często pytacie mnie, jakiego szamponu, odżywki i tak dalej używam do włosów. Ja Wam co jakiś czas, a to w ulubieńcach, a to w jakichś nowościach pokazuję te kosmetyki. A po drugie, też dosyć istotne, bardzo często prosicie mnie, żebym pokazywała Wam tańsze kosmetyki. I ja już to kilkukrotnie wspominałam, że ja Wam pokazuję kosmetyki, które u mnie się sprawdzają, które uważam, że są znakomite, które po prostu polecam Wam z czystego serca. I dla mnie nie ma to znaczenia, czy ten, jeżeli go używam, tak? No bo jeżeli używam kosmetyku, no to logiczne. Jeżeli używam tego kosmetyku i uważam go za genialnego i chcę, żebyście o tym wiedziały, to dla mnie nie ma to znaczenia, czy on kosztuje 200, czy nie wiem, 15, 12, 10 zł. Dla mnie to, dziewczyny, naprawdę nie robi znaczenia. Po prostu jeżeli mam coś godnego polecenia, to Wam to pokazuję, pamiętajcie o tym. Ale właśnie dzisiaj znalazłam takie perełki do włosów w takiej super cenie i jeszcze tak łatwo w sumie dostępne, że stwierdziłam, że nagram Wam ten filmik. Ja już Wam wcześniej o tych kosmetykach pokazywałam na Instagramie, jak byłam w Auchan właśnie, to Wam pokazywałam te kosmetyki. Także właśnie te kosmetyki możecie dostać na przykład w Auchan, chyba w Tesco, chyba w Drogerii Natura, teraz niedawno były w promocji, oczywiście przez internet. I już Wam mówię, o co chodzi. I są to kosmetyki firmy MRS. POTTER'S. I ja te kosmetyki, dziewczyny, pamiętałam kiedyś, kiedyś dawno ich używałam, ale oni mieli inne opakowania i właśnie jak byłam w Auchan, to te z tych takich starych jakby opakowań, jakich ja pamiętałam, były, ale właśnie to jest jakaś chyba nowa seria i są trzy te serie do różnego rodzaju potrzeb tak naprawdę włosów. Jest do farbowanych, chyba do jakichś suchych, już Wam nie powiem ta trzecia seria z czym jest. A ja mam potrójna moc ziół i to jest szampon do mycia włosów suchych wymagających nawilżenia. I ja mam szampon, maskę i odżywkę i każdy z tych produktów kosztuje około 10-11 zł, tak mniej więcej, do 15 zł, tak Wam powiem, może tak będzie łatwiej. I one mają bardzo fajne składy, dziewczyny, bo tak, szampon, tutaj macie 94% składników naturalnych, maska macie 98% i odżywka też jest 98%. Bardzo ładne opakowania według mnie, naprawdę jak za tą cenę tych kosmetyków, to te opakowania też naprawdę są bardzo, bardzo ładne. I tutaj to, co mi się podobało, to nie ma SLS-u właśnie w szamponie i dodatkowo jest i gliceryna, i jest też sok z aloesu. Także naprawdę fajny ten skład jest. Wiecie, to też nie jest w 100% naturalny kosmetyk i tak dalej, ale nie wymagajmy tego od kosmetyku, który kosztuje w okolicach 15 zł do włosów. Dla mnie mega fajne jest też opakowanie, bo jest ten klik, ja to bardzo lubię. Chociaż go naprawdę, znaczy dosyć sporo. To jest zużycie po miesięcznym stosowaniu. Ja myję włosy co 2-3 dni, różnie, zazwyczaj co 3 dni, no teraz latem zdarza się też co 2 dni. Ja nie mam problemu z przetłuszczaniem się włosów i tak dalej. Właśnie bardziej mam problem z wysuszającą i podrażniającą się skórą głowy, no i z tym, że moje włosy potrzebują nawilżenia. Dzisiaj one też schły same z siebie i zawsze jak włosy schną mi same z siebie, no to się, wiecie, bardziej puszą, ale to pewnie też tak macie.
Co do szamponu, dziewczyny. Jest przeźroczysty, to jest dla mnie w ogóle priorytet wyboru szamponów. Ja nie używam szamponów, które są perłowe i tak dalej, więc ten szampon jest przeźroczysty. On, jak na niego patrzycie, jest dosyć rzadki, natomiast powiem Wam, że z wydajnością jak dla mnie jest naprawdę ekstra. Mówię, po około miesiącu stosowania, no zużyłam go tyle, więc według mnie to jest naprawdę bardzo fajna wydajność. Znów przy tej cenie, bo wiecie, zazwyczaj te kosmetyki tańsze są średnio wydajne, trzeba ich dużo lać i tak dalej, a ten nie, mimo że nie ma SLS-u, super doczyszcza włosy. Oj, troszeczkę nam słońce wychodzi. Super doczyszcza włosy, ale przy tym w ogóle nie podrażnia skóry głowy. Włosy, mimo tego lepszego składu, włosy się po nim nie plączą, nic takiego się nie dzieje, więc to też jest naprawdę na mega plus. Także ja jestem w szoku, jak świetny jest to szampon, bo jeżeli oglądacie mnie dłużej, jesteście ze mną tu dłużej, to wiecie, że ja raczej drogeryjnych szamponów nie bardzo mogę używać ze względu na moją skórę głowy, że ona zaraz będzie podrażniona, zaraz mnie będzie swędzić, zaraz coś będzie nie tak. To jest jedyny do tej pory z takich typowo drogeryjnych szamponów, który tak świetnie się u mnie sprawdza. Dziewczyny, naprawdę, no mówię Wam, za taką kwotę to jest 390 ml, to naprawdę żal nie spróbować po prostu. I teraz maska. I maskę po prostu uwielbiam i ona też jest bardzo wydajna. No, tak jak Wam mówię, widzicie, no ciężko po białym zobaczyć, ale z użycia trochę widać, natomiast jest naprawdę bardzo wydajna. Do tego przepięknie te kosmetyki pachną, naprawdę zapach jest obłędny. Bardzo wydajny. Tą maskę jak już nakładacie na włosy, to już pod palcami czujecie, że te włosy się tak wygładzają, robią się takie jedwabiste, miękkie, naprawdę piękne. Także super, ja ją trzymam, nie wiem ile tu producent zaleca ją trzymać, 3-5 minuty i ja ją dokładnie tak trzymam, około tych 5 minut ja ją trzymam na włosach. Jeżeli chodzi o skład, to też jest bardzo fajny, macie masło shea, macie olej arganowy, macie olej kokosowy tutaj, macie też właśnie ten aloes, sok z aloesu. No naprawdę pokrzywa tutaj jest, naprawdę mega, mega dużo ziół tutaj macie, także spoko, naprawdę jak dla mnie za tą kwotę to jest szał ciał, że tak powiem. I naprawdę jedna z lepszych drogeryjnych masek, ze spokojem dorównuje maskom L'Oreala, które jak wiecie ja bardzo lubię, ale ta jest o połowę tańsza, wydajnościowo tak samo, pielęgnacyjnie jest nawet bym powiedziała jeszcze lepsza, bo to co ja zauważyłam w ogóle po całej tej serii, czy tu jest wypisane dokładnie jakie one, tak, tutaj jest sok z aloesu, rokitnik i pokrzywa, jeżeli chodzi o tą serię. I powiem Wam, dziewczyny, że zauważyłam, że strasznie, ale strasznie dużo baby hair mi się pojawiło przy stosowaniu tej serii. Wiadomo, no maski nie nakładam na skórę głowy, ale szampon i tutaj mam pełno właśnie takich małych włosków, co widać szczególnie teraz właśnie jak włosy schną mi same i się bardziej puszą. To właśnie widzę, że te włoski bardzo, bardzo mocno odstają. Także też zauważyłam po stosowaniu tej serii takie dodatkowe nie tylko to nawilżenie i fajne oczyszczenie włosów, ale dodatkowo też właśnie, że bardzo, bardzo dużo baby hair mi się pojawiło. Obstawiam, że jest to dzięki tej pokrzywie, także naprawdę spoko.
I ostatnio mam odżywkę. I powiem Wam szczerze, że za bardzo różnicy między odżywką a maską nie widzę. Jeżeli chodzi o działanie, jeżeli chodzi o konsystencję nawet, to powiem Wam szczerze, że po tej odżywce widać bardzo małe zużycie, bo ona jest bardzo, bardzo gęsta. Ona jest konsystencji praktycznie takiej samej jak ta maska. Macie tutaj pompkę, więc też ogólnie bardzo fajnie, bo jest gęsta, więc łatwiej dzięki pompce ją faktycznie wydobyć. Jeżeli chodzi o wygładzenie włosów, o ich nawilżenie, nie widzę różnicy między tym a tym, więc jedno i drugie jest znakomite. I stosuję je po prostu zamiennie. I tutaj skład też jest właśnie bardzo fajny. Macie właśnie też masło shea, olej arganowy, olej kokosowy, bardzo właśnie podobny skład do tego. Gardenia, ekstrakt z kwiatów gardenii, kotmi, tambroi. Jest też właśnie sok aloesowy, właśnie ta pokrzywa, ten rokitnik. No, także naprawdę powiem Wam mega, mega spoko. Chciałam Wam właśnie o tych kosmetykach powiedzieć, bo uważam, że jest za super. To jest lekka formuła bez silikonów, nie zawiera olejów mineralnych, bez sztucznych barwników. I tutaj odżywkę trzymamy 2 minuty, więc ona jest naprawdę błyskawiczna. No i właśnie po nałożeniu tej odżywki na takie 2-3 minutki ze spłuką, mówię Wam, to jest dosłownie na chwilę, spłukuję i mam pięknie lejące, miękkie włosy. Mówię, one są trochę napuszone, ale myślę, że widzicie, jak łatwo w ogóle przechodzą mi palce przez włosy. A ja mam z tym problem, bo moje włosy się bardzo łatwo plączą i właśnie zawsze miałam problem z tym, że no, takie przeczesywanie włosów to było coś bardzo ciężkiego do osiągnięcia. Po tej serii ze spokojem się to robią, mówię, i zobaczcie dziewczyny, tak naprawdę za około 40 zł możecie mieć całą serię kosmetyków tak naprawdę do włosów, gdzie bardzo często jedna odżywka, jedna maska potrafi tyle kosztować do włosów, także tutaj naprawdę powiem Wam szczerze, że jestem mega mile zaskoczona. Dajcie znać, czy używałyście właśnie kosmetyków tej firmy MRS. POTTER'S, czy je znacie, czy lubicie. Ja je pamiętam od bardzo, bardzo, bardzo dawna te kosmetyki i tak właśnie ostatnio, jak wiecie, też właśnie w Auchan ja Wam często na Instagramie wrzucam te właśnie story z Auchan, bo tam odkryłam naprawdę wiele fajnych kosmetyków i wcale nie trzeba wydawać jakiejś super kasy. Ja też jestem zwolenniczką, jeżeli chodzi o włosy. Ja już naprawdę przetestowałam mega drogie, profesjonalne marki do włosów i wielokrotnie one się u mnie nie sprawdzały. One się u mnie sprawdzały po prostu przeciętnie, a kosztowały takie pieniądze, że nie pytajcie. Właśnie, nie wiem, maska kosztowała tyle, co tutaj mam dwie serie. Więc ja już od dłuższego czasu staram się szukać właśnie też takich tańszych kosmetyków do włosów gdzieś tam na promocjach. Także to dla mnie jest strzał w dziesiątkę. No i zobaczcie, jakie naprawdę ładnie według mnie to wygląda. Także dajcie znać, czy Wy znacie, jakie kosmetyki właśnie tego MRS. POTTER'S polecacie i koniecznie lećcie na przykład do Auchan, do Natury. Ja Wam na dole podlinkuję albo napiszę, gdzie możecie te kosmetyki dostać, bo naprawdę myślę, że każda z Was powinna po nie teraz biec, chociaż po szampon i na przykład po tą maskę, czy tam po odżywkę, bo naprawdę sprawdzają się rewelacyjnie i za te pieniądze to powiem Wam szczerze, że grzech nie spróbować. Także dajcie znać. Pa, pa!